Dzisiejszy odcinek stanowi zapis homilii, jaką wygłosiłem w pięknym, pocysterskim kościele w Kamieńcu Ząbkowickim. Będzie o przekazie wiary. Kto może, czy kto ma przekazywać innym wiarę? Jaka jest największa przeszkoda w przekazywaniu wiary? Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek podcastu Słowo Boże na Co dzień. Nazywam się Krzysztof Augustyn i jestem księdzem katolickim, a ty słuchasz podcastu, na którym znajdziesz rozważania oparte o Biblię i naukę Kościoła. Serdecznie zapraszam. Zadajmy sobie dzisiaj pytanie: czy żeby przekazywać innym wiarę, trzeba mieć ku temu jakieś szczególne, specjalne predyspozycje, cechy? Może jakieś specjalne kompetencje czy umiejętności? Czy coś takiego jest potrzebne, żeby innym przekazywać wiarę? Oczywiście na to pytanie odpowiemy sobie w świetle Słowa Bożego, ale jeszcze zanim sięgniemy do Bożego Słowa, bardzo Was proszę, moi drodzy, o pewne zadanie na początek: żeby każdy z Was w tym momencie pomyślał sobie o jednej osobie ze swojego życia. Która odegrała w Waszym życiu bardzo ważną rolę w kontekście Waszej wiary, Waszego życia religijnego. A więc bardzo proszę, żeby każdy wyobraził sobie, przypomniał wyobraźnię wyobraźni, zobaczył teraz osobę, która odegrała szczególną rolę w Waszym życiu duchowym. Jedna osoba. No domyślam się, że każdy z nas ma taką osobę, bo w przeciwnym wypadku by Was tu nie było, ktoś Wam musiał tę wiarę przekazać. Więc pomyślmy sobie o takiej jednej osobie, która odegrała szczególnie ważną rolę dla naszej religijności, dla naszego życia z Bogiem. Każdy z nas taką osobę ma. Mówimy o tym temacie dlatego, że Słowo Boże dziś opowiada o prorokach, o tych, którzy zostali wybrani, namaszczeni do tego, żeby głosić. Słowo Boże w imieniu samego Boga. I choćby w pierwszym czytaniu, bardzo lubię tę historię, słyszeliśmy o proroku Amosie, który został wybrany przez Boga na proroka, a który sam jakoś chyba niezbyt dobrze się w tej roli czuł, bo słyszeliśmy takie zdanie, że Amos sam mówił o sobie: mówi, Ja nie jestem prorokiem. Ja sobie myślę, no to trochę ściemnia, bo jak, no, z jakiej księgi czytamy? Z księgi proroka Amosa. To jest, to jest prorokiem, skoro mamy księgę proroka Amosa. On mówi, ja nie jestem prorokiem. Czemu tak mówi? Bo on mówi, ja mam inne zadanie. Ja się zajmuję trzodą. Zajmuję się tam jakimiś zwierzakami. Mówi, jestem pasterzem. I takie bardzo lubię to zdanie, mówi, od trzody bowiem wziął mnie Pan. Od trzody wziął mnie Pan. On się zajmował czym innym. Nie, nie uważa się za proroka. To zwykły człowiek. Pan go zabrał od trzody. Mam takiego kolegę na Kulu. Ksiądz też studiuje na Kulu i on jest z takiej małej wioski na Opolszczyźnie i jego rodzice mają gospodarstwo takie duże z krowami i on od dziecka przy tych krowach tam działał, robił. Ja mówię do niego: "To ty jesteś taki sam jak ten Amos, ciebie od trzody powołał Pan". Zwykły człowiek ten Amos, nic takiego, niczym się nie wyróżniał, zajmował się jakimś bydłem, ja się na tym nie znam, on się na tym znał, ale on się nie uważał za proroka, chociaż prorokiem był. Zwykły człowiek miał pewnie jakieś swoje wady, słabości, przywary, ale został przez Boga wybrany na to, żeby głosić w Jego imieniu Słowo. Dalej mamy Ewangelię, słyszeliśmy tę historię wybrania i powołania uczniów. I tutaj już nie trzeba się jakoś długo nad tym zatrzymywać, bo my Mniej więcej znamy apostołów, wiemy, co to był za materiał. To byli zwykli ludzie. Rybacy, jakiś poborca podatkowy, niczym się nie wyróżniali specjalnym. Może się wyróżniali tym, że byli słabi, że jest wiele różnych takich sytuacji opisanych, w których naprawdę no, nie popisali się, mówiąc łagodnie. Ale z drugiej strony, byli to ludzie, którzy mieli w sobie jakąś pasję. Byli bardzo zaangażowani, no bo Jezus ich posyła. Bez niczego, nawet nie mieli skarpetek na zmianę, nic. I poszli. Musieli mieć w sobie jakąś pasję, zaangażowanie, żeby za tym pójść. I teraz zobaczmy na tych ludzi, których prosiłem was o to, żeby ich sobie wyobrazić. Co to byli za ludzie? Czy o nich w telewizji, na TVP, info na pasku, oni lecą? No nie, to są zwykli ludzie. Zwykli, słabi ludzie, którzy... Wyróżnili się tym, że nam przekazali wiarę. Znamy ich. To są nasi dziadkowie, nasi rodzice, księża, siostry zakonne, jacyś katecheci. Znamy ich słabości, znamy ich wady, może nawet grzechy i doświadczyliśmy ich, ale jednak mieli w sobie na tyle pasji, autentyczności i zaangażowania, żeby nam wiarę przekazać. I to jest, moi drodzy, coś, co łączy zarówno proroka Amosa. Jak i apostołów, jak i te wszystkie osoby, o których pomyśleliście. Ja pomyślałem sobie o pewnym księdzu, który był moim wychowawcą w seminarium. Znowu, gdybyście tego człowieka spotkali na ulicy, to się niczym nie wyróżnia. Zwykły, normalny ksiądz. Ci, którzy z nim na co dzień mają do czynienia, znają jego słabości, bo on jest bardzo autentyczny, przejrzysty. Widzą, że to jest zwykły człowiek, ale z drugiej strony dla mnie to jest człowiek niezwykły, bo to dzięki niemu tak naprawdę jestem księdzem bo to on mi poświęcał czas, to on mnie słuchał, to on ze mną rozmawiał, to on mnie ochrzanił, kiedy trzeba było. To dzięki niemu on mi przekazał wiarę. I co, moi drodzy, łączy proroka Amosa, apostołów, tych, którzy wam przekazali wiarę, tego księdza, który mówię, co ich łączy? Z jednej strony to, że to są wszyscy zwykli, słabi, grzeszni, ułomni ludzie, a z drugiej strony to. Że mamy świadomość, że to są ludzie bardzo autentyczni, ludzie pełni pasji, zaangażowania, bardzo oddani tej sprawie wiary, skoro mieli na tyle, żeby ją innym przekazać. Do czego zmierzamy, moi drodzy? Zmierzamy do tego, i to jest być może dobra nowina, a może dla kogoś zła, że nikt z nas nie może się wymówić od tego, żeby innym przekazywać wiarę. Nikt z nas nie ma najmniejszego prawa do tego, żeby się od tego wymówić. Co więcej, nawet każdy z nas, kto przyjął sakrament chrztu, to już to nieświadomie, ale później pewnie już bardziej świadomie, przyjęliśmy sakrament bierzmowania. My przyjęliśmy na siebie zobowiązanie, żeby wiary nie zatrzymać tylko dla siebie, ale żeby ją przekazywać dalej. I teraz nikt z nas nie może się od tego wymówić, bo Ewangelia pokazuje i życie nasze pokazuje, że kto przekazuje wiarę? Jacyś wielcy cherosi z obrazków czy z telewizji? Nie. Wiarę przekazują zwykli ludzie. Słabi, grzeszni, ułomni. Jaka jest, moi drodzy, przeszkoda? Bo jest taka przeszkoda. Jest tak naprawdę jedna przeszkoda, która skutecznie uniemożliwi i udaremni jakikolwiek przekaz wiary. Jeżeli coś takiego jest, to, to nic nie wyjdzie z przekazania wiary. Jedyną przeszkodą jest to, kiedy sprawy Boże, Jezus Chrystus, to nie jest mój skarb. Jeżeli to nie jest coś najważniejszego w moim życiu, jeżeli to nie jest, tak jak mówi Ewangelia, drogocenna perła, dla której warto sprzedać wszystko. Jeżeli wiara nie odgrywa takiej roli w moim życiu, to jej nie przekaże. Bo co przekaże? Coś bezwartościowego? Śmieci jakieś, kto będzie komu przekazywał coś bezwartościowego. I co więcej, kto to będzie chciał przyjąć. To jest, moi drodzy, tak naprawdę jedyna przeszkoda. Jeżeli wiara nie jest dla mnie perłą, to jej nie przekażę. I to jest tak naprawdę. Jedyna rzecz, która może udaremnić nasz przekaz wiary innym, do którego każdy z nas jest zobowiązany. Więc moi drodzy, rozpamiętując i wpatrując się dzisiaj w proroka, w apostołów, w naszych bliskich, którzy nam dali wiarę, prośmy o to, żebyśmy i my mieli taką odwagę. Prośmy o taką pasję, zaangażowanie o to, żeby wiara i Chrystus były dla nas drogocenną perłą. I prośmy o to, żeby kiedyś może za ileś tam X lat, kiedy jakiemuś księdzu wpadnie do głowy ten sam pomysł, żeby na kazaniu powiedzieć ludziom, żeby sobie pomyśleli o jednej osobie, która w ich życiu odegrała kluczową rolę w ich wierze. Prośmy o to, żeby ktoś pomyślał o mnie i o tobie. Amen.